Bardzo dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w dzisiejszym strajku. W jedności siła. Zachęcam wszystkich do udziału w kolejnych, które odbędą się w najbliższym czasie. Jednoczmy się, ażeby ocalić polską wieś.
Jednoczmy się, bo wszyscy nas chcą podzielić, żebyśmy byli podzieleni, bo gdy będziemy zjednoczeni, to oni się nas będą wszyscy po prostu bali.
Właśnie dobiega koniec protestu w Szczekocinach, największego protestu, jaki był kiedykolwiek w województwie śląskim. Wcześniejsze protesty były duże, potem był bardzo duży, a teraz jest jeszcze większy, na około 250 traktorów. Ta ilość jest odzwierciedleniem nastrojów na wsi, jakie są, jaka jest perspektywa. To, co się dzieje, określa właśnie liczba uczestników. To pokazuje, że dochodowość na wsi drastycznie spada. Czy to by wziąć ceny zboża, mleka, ceny, nie wiem, ziół, miodów, w zasadzie wszystkiego, co pochodzi od rolników, wszystkich płodów rolnych oraz produktów spożywczych. Te ceny, one dochodzą już poniżej kosztów produkcji, więc te nastroje rolników są coraz gorętsze. Na pewno nie jest to ostatni protest w tym temacie. Myślę, że jest to pierwszy protest akurat w tym miejscu, jeżeli chodzi o ten rok. Osobiście uważam, że pewnie jesienią, jeżeli rząd nic nie zrobi z tym, co się dzieje na wsi, z drastycznie spadającymi dochodami, te protesty będą narastać. Będziemy walczyć do skutku, dlatego że nie mamy wyjścia, doszliśmy do ściany, nasze gospodarstwa są na skraju bankructwa. Także organizujemy się już tutaj z kolegą Michałem, organizujemy kolejny protest. Wstępnie planujemy na 20 lutego. O kolejnych dopiero będziemy dalej dyskutowali. Nie poddamy się, będziemy walczyć, dopóki nasz rząd i rząd Unii Europejskiej nie będzie reprezentował naszych interesów. Jesteśmy u siebie w Polsce, u siebie w Unii. Urzędnicy mają dbać o nasze interesy. Są tam za nasze pieniądze, są naszymi najemnikami i mają reprezentować nasze polskie interesy, interesy polskich rolników.
Zainteresowanie protestem było bardzo duże. Mimo ferii zimowych, jakie trwają, niektórzy tam z dziećmi gdzieś wracają, wyjeżdżają, nie mogli być, ale akcja miała bardzo duży odgłos Pośród rolników, którzy są, tak jak kolega wspomniał, zdesperowani wręcz bym powiedział, nie mając gdzie sprzedać swoich produktów rolnych, zboża, a cena to już jest tragedia, jaką już więcej nie może spaść, no bo to już jest, nie wiem jak to określić. A nie robimy też tego, aby utrudnić innym mieszkańcom czy przejeżdżającym przez nasz teren kierowcom życia, tylko po to, aby nakreślić i naświetlić problem, z jakim się borykamy na co dzień. Nasze produkty tanieją bardzo mocno. Jednak konsumenci w sklepach, w marketach nie odczuwają spadku cen żywności, wręcz przeciwnie. Żywność drożeje z dnia na dzień, a jakość, no to już pomińmy, jakiej jest jakości. Gdzie my produkujemy, polski rolnik zawsze wchodziliśmy do Unii, postrzegano nas jako rolnictwo, nie wiem, zacofane i tak dalej, gdzie byliśmy na danym momencie, rzekłbym, ekologicznym. Produkowaliśmy zdrową, dobrą żywność, która miała ceny w całej Europie i na całym świecie cieszyła się bardzo dużą popularnością. Narzucono nam śrubowanie wyników z hektara, nawożenie i tak dalej. W tej chwili, gdy rolnicy się rozwinęli, rozbudowali park maszynowy, silosy i tak dalej, stara się nam narzucić ograniczenie naszej produkcji, co doprowadzi do upadku. Rolnicy mają kredyty, mają inne zobowiązania, z których nie są w stanie przy tych cenach się wywiązywać. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy brali udział w tej akcji i tak jak kolega wspomniał, jest to początek. Będziemy, tak jak w całym kraju, w całej Europie, jednoczymy się, jak ktoś to określił, taka wiosna ludów i traktujmy to jako wiosnę ludów. To nie są tylko rolnicy, bo to są ceny energii, ceny paliw i tak dalej, i tak dalej. I walczymy o to, o suwerenność żywnościową naszego kraju, bo straciliśmy stocznie, tracimy, wygasza się nam kopalnie, w końcu nie będziemy mieli w naszym kraju nic swojego. Rolnictwo jest ostatnim takim bastionem polskości i proszę, aby wszyscy zrozumieli, nie mieli pretensji dla rolników, że mają przez nas utrudnienia, ale nie robimy tego tylko ze względu na siebie, lecz na nasze dzieci, kolejne pokolenia, inne grupy zawodowe, inne grupy społeczne. Jednoczmy się, bo wszyscy nas chcą podzielić, żebyśmy byli podzieleni, bo gdy będziemy zjednoczeni, to oni się nas będą wszyscy po prostu bali i będą robili tak, żeby nam się żyło dobrze, naszym dzieciom, naszym pokoleniom i tak dalej. Dziękuję ślicznie.
Jeszcze raz na zakończenie. Domagamy się wprowadzenia ceł z Ukrainą, bo to nas wykańcza, drastycznie nas wykańcza. Nawet jeżeli teraz te cła byłyby wprowadzone, granica zamknięta, to i tak my dopiero do normalności możemy najszybciej wrócić do normalnych cen, możemy wrócić za około rok, półtorej, może nawet dłużej. Kolejny nasz bardzo silny, stanowczy postulat to jest Cofnięcie całego tego chorego, zielonego ładu. No, dlaczego my mamy ugorować własną ziemię? Albo dlaczego mamy ograniczać ilość środków produkcji, środków do produkcji rolnej, skoro my i tak w Polsce używamy tych środków bardzo mało w porównaniu do innych krajów Unii Europejskiej.
Niewiele.
Następnie chciałem jeszcze tutaj zaznaczyć jedną rzecz dla wszystkich tych, którzy są takimi silnymi przeciwnikami CO2, to niech oni sobie wygooglują na przykład w YouTubie, co to jest fotosynteza i co jest potrzebne dla fotosyntezy, co jest potrzebne roślinom, żeby dawały dobre plony. Może wtedy zrozumieją, że to jest jakieś wyimaginowany problem, sztuczny problem.
Religia.
Nam tak naprawdę CO2 pomaga, wyższe temperatury nam pomagają. No, dla wszystkich nieświadomych jeszcze raz podkreślam, niech sobie wygooglują, na czym polega proces fotosyntezy. No i jeszcze raz tutaj stojąc, patrząc na ceny w Orlenie, domagamy się od rządu, który idąc do wyborów obiecał nam paliwo po 5 zł, niech zmienią z 6,65 na 5 zł. To, co obiecali. Na koniec również dziękuję wszystkim, no przede wszystkim rolnikom, współorganizatorom, którzy tutaj zorganizowali ten protest wraz z nami. No i oczywiście zachęcam wszystkich tych, którzy akurat dzisiaj nie mogli być, tak żeby następnym razem było nas więcej. Bo być może gdybyśmy rok temu, kiedy tutaj też organizowaliśmy protest przeciwko napływowi ukraińskiego zboża, byłoby nas więcej, to być może teraz by nie było tego przedłużenia zniesienia cła na kolejny rok. Także nie łudźmy się. W zasadzie możemy powiedzieć, że już wiemy, że ta czy inna opcja, ona o nas nie będzie dbała i walczyła tak, jak powinna. Musimy walczyć sami.